Coraz więcej dzieje się w Śródmieściu. Od kilku miesięcy znacznie zwiększyła się ilość restauracji i lokali gastronomicznych, a zanosi się na to, że będzie ich coraz więcej. Ludzie chcą bawić się w centrum. Przekłada się to na ilość punktów, w których można nie tylko dobrze zjeść, ale i miło spędzić czas. Kilka restauracji przeniosło się z największych dzielnic, czyli z Piaskowej Góry i Podzamcza właśnie do Śródmieścia.
Śródmieście ma bardzo dobrą infrastrukturę, ma świetny parking przy ulicy Rycerskiej, ma wyremontowane kamienice, wyremontowane place, wyremontowane drogi i to, co jest infrastrukturą taką zachęcającą ludzi do przebywania. Są instytucje kultury, takie jak Teatr Lalki i Aktora, takie jak B W A czy Muzeum Porcelany, które jest przepięknie wyremontowane i ma niezwykle ciekawą kolekcję.
W Śródmieściu obecnie działają restauracje i kawiarnie, między innymi tak jak Złota Stacja, Pasaż, Pod Pretekstem, Da Grasso, Gusto Italiano, Kebab Istanbul, Happy Day czy Polskie Smaki. Popularnością cieszy się także mleczny bar Korytko. Jeszcze w lutym otworzy się Zielona Sofa, która do tej pory funkcjonowała na Podzamczu.
Jest pewien potencjał, który należałoby wykorzystać. Wiemy też, że nie wszystko jest po stronie gminy i urzędu. Wiele jest w rękach mieszkańców.